Jakiś czas temu zgłosił się do nas pan Krzysztof Galas wraz ze swoją szanowną małżonką panią Aliną i zaproponowali takie cykliczne spotkania z nimi wokół szeroko pojmowanej sztuki. Dzisiaj będzie pierwsze takie spotkanie. Tak jak Państwo w programie otrzymali, literacko-muzyczny kołowrotek, portret poetycki Alina i Krzysztof Galas. Witam bardzo serdecznie przybyłych gości, których cały klub Seniora wita, i zaproszonych artystów. Witamy serdecznie.
Ja mam.
Mam czy mam?
Masz.
Teraz mam. Dzień dobry. Bardzo miło mi powitać wszystkich. Mili Państwo, Alina i Krzysztof Galas tworzą duet pod nazwą Sobie Przeznaczeni. Finansowane ze środków budżetu samorządu województwa wielkopolskiego w ramach projektu Akademia Realizacji Marzeń. Chcielibyśmy na początku zaprezentować siebie, a na następnych spotkaniach inne osoby, które doskonale znamy, a które bardzo ciekawie piszą. Ponieważ Krzysztof jest przede wszystkim literatem, pisze piękne wiersze, pisze też grube powieści obyczajowe. Dlatego towarzystwo, które zapragniemy, pragniemy Państwu tutaj zaprezentować, również zajmuje się słowem, pięknym, czystym polskim słowem. A zatem y, kołowrotek poetycki. Słowa przędą mocną nić, co splata się w wersów płótno. Dobrze nam tu razem być. I nawet kiedy jest ci smutno, a słowa złe grzmią gromkim echem, to nie słuchaj więcej plotek. Świat ci odpowie uśmiechem. Zaczynamy poetycki kołowrotek.
Zasiedziałem się w sobie. Wisiałem jak palto na każdym twoim słowie. Zasiedziałem się w tobie. Widziałem księżyc i słońce. Miałem wszystko na głowie.
Na głowie jak Panama, raz zimne, raz gorące. Miałem serce kochana, ten kapelusz Panama, taki mieć zawsze warto. Z paltem wisiał do rana. Ten kapelusz Panama, taki mieć zawsze warto. Z paltem wisiał do rana.
Zawód komiwojażer, nikt tego nie rozumie. Uzależnia od marzeń, od bujania na hamaku w leniwe popołudnie, jak dusza na wieszaku.
Ten kapelusz Panama, taki mieć zawsze warto. Z paltem wisiał do rana. Ten kapelusz Panama, taki mieć zawsze warto. Z paltem wisiał do rana. Ten kapelusz Panama, taki mieć zawsze warto. Z paltem wisiał do rana. Ten kapelusz Panama, taki mieć zawsze warto. Z paltem wisiał do rana. No, jako się rzekł.